Chcę zacząć od pytania, od refleksji, co jest nie tak ze społeczeństwami, że potrzebny jest światu Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych. Nie obchodzimy Dnia Godności osób niebieskookich, szatynów czy ludzi z dużymi stopami. Nie ma takiej potrzeby, bo to dla nas jest zupełnie oczywiste, że są wśród nas niebieskoocy, są szatyni i są osoby z dużymi stopami. Zupełnie tak samo są wśród nas osoby głuche, niewidome, sparaliżowane, autystyczne czy mające wieloraką niepełnosprawność. Dlaczego muszą walczyć o szacunek i upominać się o godność? Nie lubię słowa walczyć, bo to przywodzi na myśl, że ktoś jest atakowany, a ja nie chcę walczyć o godność mojego syna. Ja marzę o świecie, gdzie moje niepełnosprawne dziecko ma pełnoprawne miejsce, gdzie pełnoprawne miejsce ma każdy człowiek. Ten niebieskooki, ten z dużymi stopami, autystyczny, głuchy czy niepełnosprawny intelektualnie. I jeśli to krótkie wystąpienie miałoby być apelem, petycją, to ja zostawiam tutaj takie marzenie, żebyśmy nie musieli obchodzić Dni Godności nikogo, by godność każdego człowieka była oczywista.